Siema! Witam Was w piątym odcinku naszego motoporadnika. Jest to już tak naprawdę finał naszej serii dotyczącej techniki jazdy na motocyklu crossowym. Dzisiaj omówimy sobie temat przez wielu bardzo wyczekiwany, a mianowicie są to skoki. Nie jest to rzecz łatwa, trzeba do niej podejść naprawdę z pokorą, nie napalać się od razu, żeby skakać jak najdalej, jak najszybciej, no bo jest to po prostu trochę niebezpieczne. Powiem Wam trochę dzisiaj o tych takich podstawowych elementach, o takich podstawowych zachowaniach przy skakaniu, no tak, żeby to było dla Was trochę prostsze i mam nadzieję, że Wam rozjaśnię. Zapraszam i zapraszam. No przede wszystkim musicie pamiętać o tym, że skoki to jest temat naprawdę indywidualny. To jest wszystko uwarunkowane Waszym doświadczeniem, Waszą swobodą w jeździe na motocyklu, Waszą pewnością jazdy, no i oczywiście Waszymi umiejętnościami. Niestety najczęstszym błędem u osób, które zaczynają jeździć, jest ta chęć skakania. Oni chcą już szybko jechać na tor i skakać jak najdalej, jak najszybciej, nie do końca potrafiąc tym motocyklem jeździć. Mogą się gubić w zakrętach, mogą się gubić na najprostszej prostej z dziurami, ale oni już chcą jechać na tor i chcą skakać. No to jest bardzo duży błąd. Nie napalajcie się za bardzo na to, no bo myślę, że każdy z nas wie, jak to się może skończyć. Lekki niedolot lub jakiś tam lekki kant na wybiciu, no i kończy się to glebą i niestety czasami jakimś szpitalem lub czymś gorszym. Także do tego naprawdę podejdźcie z pokorą. Jest to temat na wiele, wiele godzin, tak naprawdę uczymy się skakać cały czas. Jeżeli chcecie się nauczyć skakać, przede wszystkim musicie pamiętać o tym, żeby ten dojazd do tego skoku był jak najbardziej płynny, jak najbardziej przez Was kontrolowany. Jeżeli nie czujecie się dobrze na dojeździe, jeżeli nie czujecie się dobrze na tym motocyklu, no to jest to duże ryzyko, żeby się niestety rozwalić. Także no pamiętajcie o tym, żeby tu właśnie była ta pełna kontrola, pełna świadomość tego, co się dzieje, tego, co robimy. No i wtedy możemy dopiero zacząć próbować skakać. Zaczynajcie na pewno od małych skoków. Nie napalajcie się od razu na jakieś duże trumny, duże podwójne, potrójne skoki, tylko zacznijcie sobie od małych skoczków, coraz szybciej, coraz dalej, tak żebyście łapali ten komfort w powietrzu, żebyście czuli się swobodnie, żebyście po prostu nie panikowali. Przede wszystkim zacznijcie od tego, żeby na ten skok najechać na stojąco. Nie uczcie się jeździć, najeżdżać i skakać na siedząco. To jest trochę bardziej zaawansowany etap skakania, który przyjdzie na pewno później, ale na początku najeżdżajcie na skok na stojąco. Zachowajcie tą pozycję wyjściową, o której powiedzieliśmy w pierwszym odcinku, w drugim odcinku, przepraszam, jest gdzieś tutaj, żeby po prostu było pewnie i w pełni stabilnie.
Są dwa błędy, które popełniają zawodnicy uczący się skakać. Albo uciekają na najeździe kolanami do przodu i wybijają się w ten sposób, albo po wybiciu podsiadają tyłkiem na kanapie i wybijają się w ten sposób, tak? Sprawia to niestety, że tracimy zupełną kontrolę nad tym motocyklem. Jeżeli nas krzywo wybije lub gdzieś krzywo wylądujemy, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo do tego, że gdzieś tam się wywalimy, gdzieś tam nas skantuje i będzie po prostu bolało. Próbujcie najeżdżać w pozycji wyjściowej, przy wybiciu pozostać głową nad kierownicy, nie wychylać się do tyłu, nie wychylać się za bardzo do przodu, bo wtedy sprawicie, że motocykl pójdzie albo za bardzo na tylne koło, albo na przednie koło. Pilnujcie równego gazu i przede wszystkim mocno trzymamy motocykl nogami, tak? Po to, żeby nas nigdzie tam nie skantowało, nie podbiło na najeździe. Żeby dobrze i poprawnie skakać i oczywiście bezpiecznie, bardzo ważna jest Wasza praca ciała w powietrzu, żeby nie było paniki, żeby nie było niepotrzebnych ruchów, nie wyginajcie się niepotrzebnie na boki, nie kombinujcie. Po prostu najedźcie pewnie i stabilnie, trzymajcie gaz do samego końca i idźcie razem z motocyklem. Te błędy, o których powiedziałem, wynikają z tego, że nasza głowa chce za wszelką cenę iść w dół, dążyć do dołu. Nie pozwala nam ona iść razem z motocyklem do góry, tylko ciągnie nas w dół, przez to właśnie podsiadamy lub wykonujemy jakieś dziwne ruchy. Musicie to przełamać, dlatego lepiej zaczynać od małych skoków, bo wtedy jest nam dużo łatwiej iść razem z motocyklem do góry. No i te skoki po prostu stają się dużo bezpieczniejsze i dużo bardziej kontrolowane. Tak jak powiedziałem wcześniej, trzymajcie gaz do samego końca, żeby wyjść razem z gazem. Jest jeden taki błąd, który niestety często kończy się jakąś glebą lub przelecenie przez przednie koło, a mianowicie odpuszczenie, najechanie z większą prędkością i pod sam koniec odpuszczenie tego gazu. Sprawia to, dzieje się wtedy to, że tył zostaje podbity, lecimy na przednie koło i często zaliczamy jakąś tam rolkę, no i po prostu znowu nas to boli. Także gaz do samego końca, pozycja stabilna i lecimy razem z motocyklem. Lądujemy z gazem. Unikajcie lądowania bez gazu, bo jeżeli wy będziecie lecieli duży skok, wylądujecie bez gazu, to wtedy jest taki efekt, że motocykl zostaje wbity w ziemię, was dociska do motocykla i jest tutaj już zamieszanie, jest afera. Także po wybiciu lecimy stabilnie i pewnie w powietrzu i już przed samym lądowaniem odwijamy ten gaz, żeby szybko móc odjechać, żeby ten motocykl chciał odjechać, tak, żeby on nie był wbity w ziemię. Więc o tym też bardzo pamiętajcie. Jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą jest, poza tym właśnie gazem na lądowaniu, jest trzymanie motocykla kolanami. Jeżeli będziecie lądowali nawet z odwiniętym gazem, ale tu będzie luźno, to będzie Was wyrywało i będziecie walczyli na lądowaniu z tym motocyklem. Także po lądowaniu nogi bardzo mocno motocykla, gaz odwinięty i wtedy jesteśmy w stanie fajnie szybko odjechać, tak? Także no, unikajcie tych błędów, pamiętajcie o nich i tak jak powiedziałem wcześniej, zacznijcie od małych skoków i sukcesywnie przechodźcie do tych większych, większych, aż zaczniecie w końcu latać podwójne, potrójne, popiątne i w ogóle jeszcze, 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 jeszcze większe.
Temat skoków jest no, niestety bardzo rozległy. Nie da się tego wszystkiego wytłumaczyć w jednym odcinku, tak samo jak nie da się tego opanować na jednym treningu. Musicie skakać, skakać, jeszcze raz skakać, próbować na coraz większych skokach. Pilnujcie tej pozycji, pilnujcie tych punktów kluczowych, o których Wam tutaj powiedziałem. Na pewno będzie Wam dużo łatwiej, dużo bezpieczniej, dużo pewniej. Nie napalajcie się, podejdźcie do tego naprawdę z pokorą, bo wielu było takich, którzy chcieli szybko, szybko i nieprzemyślanie, a potem jeszcze szybciej znaleźli się niestety w szpitalu. Także to na pewno przyjdzie z czasem. Nie bójcie się, próbujcie skakać, poprawiacie tym samym swój czas okrążeń. Ta jazda staje się dużo szybsza, dużo dynamiczniejsza. No i Wam to na pewno dużo większą frajdę sprawi, tak? No i co? Przebrnęliśmy przez pierwszą serię naszych motoporadników. Omówiliśmy sobie takich kilka podstawowych zagadnień dotyczących techniki jazdy. Jeżeli chcecie więcej, śmiało komentujcie, dawajcie nam sugestie, to co mamy nagrać, bo robimy to oczywiście wszystko dla Was. Subskrybujcie nas, śledźcie nas na Facebooku, na Instagramie. Na pewno będzie tego więcej. Ciśnijcie na tor, próbujcie wdrażać te rzeczy, o których Wam powiedziałem. I co? No i widzimy się już niebawem, mam nadzieję. Do zobaczenia. Trzymajcie się.